Bo drukowaliśmy w ciągu kilku dni 49 godzin. Witaj w kolejnym odcinku, a co my tu mamy? Czyli standardowo coś tu wspólnie rozpakowujemy, a później możesz to wygrać. Dzisiaj rozpakujemy telefon od Xiaomi, a później wraz z nim coś sobie wydrukujemy. Ci, co obserwują mnie na Instagramie, a co my tu mamy i wiem jak, wiedzą, że ostatnio oglądałem polską prezentację produktów od Xiaomi. No i jednym z nich był ten telefon Redmi Note 8T. I właśnie nim najbardziej się jarałem. A dlaczego? To zaraz Wam powiem. Najpierw go rozpakujmy i zapytajmy, a co my tu mamy. I oto przed nami Redmi Note 8T, który już na dzień dobry chwali się swoimi najlepszymi cechami. Jest aparat 48-megapikselowy, jest też obiektyw szerokokątny, jest ekran 6,3 cala, chroniony Gorilla Glass 5, w sobie ma baterię 4000 mAh, jest szybkie ładowanie USB-C, no i dodano NFC, dzięki czemu będziemy mogli płacić nim zbliżeniowo. No i czas odkleić tą folię, przeczytaliśmy wszystko. Uwielbiam to uczucie. Oczywiście dual SIM, no bo jakby miało być inaczej. No i zobaczcie, jaki piękny kolor, który nazywa się Starscape Blue. Ci, co mają dobry wzrok, zauważyli, że jest czytnik linii papilarnych i aż 4 obiektywy. I to wszystko poniżej 1000 zł. No i tym się najbardziej jaram. Jeżeli jakiś producent mówi ci, ej, żeby mieć 4 obiektywy, w tym ultra szerokokątny, musisz zapłacić 5000, to błagam was, Xiaomi daje wam to poniżej tysiaka. Dlatego jeżeli ktoś mnie pyta o telefon w dobrej cenie, a przy okazji będzie dobrze się z niego korzystać, to mówię, popatrz na Xiaomi. No i Redmi Note 8T bardzo zwraca na siebie uwagę ceną, ale i tym, co za tą cenę dostaniemy. Nasz Redmi sprawdza, czy jest aktualizacja, a ja wam powiem, co znajdziemy w pudełku. Mamy szybką 18-watową ładowarkę, kabelek USB-C, kilka papierków i tyle. Jeżeli zapytacie o słuchawki, to błagam was, na pewno macie stare słuchawki, możecie je połączyć za pomocą portu jack, z którego Xiaomi nie zrezygnowało i chwała im za to. Wszystko skonfigurowane, czas go odblokować czytnikiem linii papilarnych. Jak widzicie, wszystko idealnie działa. No i zróbmy zdjęcie powitalne. Uśmiechnijcie się. Muszę wam powiedzieć, że jesteście bardzo fotogeniczni. Z tyłu znajdziecie 4 obiektywy, a po boku ich specyfikacje. Tutaj chyba będzie to ładnie widać. Z przodu wcięcie i aparat 12-megapikselowy do zrobienia selfie. Jak widzicie, obramowanie wygląda tak. Na dole znajduje się napis Redmi. I to wszystko, przypominam, dostaniemy poniżej tysiaka. To jest telefon skierowany dla tych, którzy chcą, aby ich smartfon działał, dzwonił, robił zdjęcia. Już wiem, co mój wujek dostanie na święta pod choinkę. Znaczy od Mikołaja, <laughs> jeżeli to wujku oglądasz. Na początku pomyślałem, że wspólnie z Redmi zrobimy przegląd gadżetów na smartfona, ale dlaczego nie pójść o krok dalej? Po prostu je wydrukujmy.
I tu z pomocą przychodzi drukarka 3D sclupto Plus, którą będziemy sterować za pomocą smartfona. Czas to rozpakować i po raz drugi zapytać, a co my tu mamy? I oto nasza drukarka 3D, która wydrukuje nam gadżety do Redmi Note'a z pomocą Redmi Note'a, bo jak mówiłem, sterujemy nią za pomocą smartfona. Dlatego zainstalujmy aplikację sclupto. Aplikacja zainstalowana i tak naprawdę możemy zrezygnować z papierowej instrukcji, bo wszystko znajdziemy w telefonie. Dobra, załóżmy jeszcze naszą tackę. I teraz połączmy naszą drukarkę. No i oczywiście ją włączmy. Chyba słychać, drukarka działa. Włożyłem filament, czyli plastik, z którego będziemy drukować gadżety. A teraz wybierzmy, co chcemy wydrukować. Więc może wpiszmy phone i znajdziemy tutaj rzeczy do naszego telefonu. Keychain, smartphone stand. Może być to ślimak, może być to kot, może być to hipopotam. Taki mały stand na nasz telefon, więc wybierzmy może kota. Czuć rozgrzany plastik. No i to będzie trwać aż 48 minut, więc czekajmy i podziwiajmy. No to koniec tego godzinnego nagrywania. Wy oczywiście widzieliście timelapse, który nagrałem Redmi. No i teraz w aplikacji możemy ocenić nasz stojak na telefon. Teraz trzeba go zdjąć. Ojej. I oto nasz mały stojak w kształcie kota. Tu nadwyżkę filamentu możemy zerwać. Zresztą ładnie to schodzi. Nasz leżący kot, który ma trzymać nasz telefon, więc zobaczmy, czy działa. Działa. Jego funkcja <laughs> jaka miała być, taka jest. No to teraz musimy go ocenić. Widać łączenia filamentu, ale oceniam jak na 5 gwiazdek jakieś takie 4. Jest ok, robi to, co ma robić, więc jestem zadowolony. To nie marnujmy czasu, wydrukujmy kolejną rzecz. Mamy tu kolejny stojak. Drukowanie będzie trwać 29 minut. Zaczynamy drukowanie. Kotek niech tu czeka, a my uruchamiamy kolejny timelapse. Kolejny stojak wykonany, tym razem w kształcie stojaka. Zobaczmy, jak on się tu sprawuje. Najpierw go trzeba zdjąć, z tym mam największy problem. Oj, żebym tu nie złamał. Zerwiemy nadwyżkę filamentu, czyli tego plastiku. No i oto nasz stojak.
No, ten jest zdecydowanie lepszy niż kot. Jest bardziej stabilny. Tutaj nie ma ryzyka, że telefon nam się przechyli w którąś stronę pod wpływem swojego ciężaru. Ładnie stoi. Naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o szczegóły, to jest całkiem dobrze. Tutaj są takie dwa ząbki, które przytrzymują nasz telefon. One zostały wydrukowane i spełniają swoje zadanie, więc wszystko działa idealnie. Teraz wydrukujemy głośniki, które będą się drukować 4,5 godziny. <laughs> Teraz drukarka nam się rozgrzewa do temperatury 190 stopni. Teraz ma 95. Nie będę włączał timelapsu, po prostu niech to drukuje, a my zobaczymy sam efekt.
A few moments later.
Ok, dajmy odpocząć trochę drukarce, bo drukowaliśmy w ciągu kilku dni 49 godzin. W aplikacji znajdziemy statystyki, ile czasu drukowaliśmy. Jak widzicie, 49 godzin, 15 wydruków, 100% sukcesu. Na dole też zobaczymy, jak radzą sobie inni użytkownicy. No, w ciągu ostatnich 7 dni AdFolder drukował 97 godzin. Nie wiem, co on drukował, ale my co wydrukowaliśmy, to już widzicie. Zaczniemy od tych gadżetów do telefonów. Jest kolejny stojak w kształcie ośmiorniczej macki. I ten najbardziej mi się podoba. Moim zdaniem jest najbardziej stabilny, bo jest oczywiście ten. I podobnie działa ośmiornica. Stabilnie utrzymuje nasz telefon. No i przy okazji bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, fajny wydruk ten, no trochę taki biedny, ale to drukowało się 29 minut, a to już chyba, jak dobrze pamiętam, godzinę 30. Ale jeżeli często włączacie muzykę i chcecie zwiększyć głośność swojego smartfona, tutaj jest specjalny do tego stojak. Jak widzicie, tu są wcięcia. Telefon wkładamy w ten sposób, no i gra głośniej. Zaraz zresztą to sprawdzimy. Włączmy może poszukiwacza. Głośnik Redmi znajdziemy na dole, dzięki czemu trafi on idealnie w otwór, który wydrukowaliśmy. Ten poniedziałek to ostatni dzień długiego weekendu, no i dla większości z Was to pewnie dzień wolny. Zdecydowanie głośniej. I oprócz tego, że nasz smartfon słychać głośniej, to jeszcze całkiem spoko wygląda. To oceniłem na 5. No i to na 5. I tego będę często używał. Ale jak widzicie, na samych gadżetach nie poprzestałem, bo drukować możemy wszystko. Najpierw wydrukowałem Pikachu, który wyszedł średnio, ma za dużo filamentów spod spodu, nie mogę go oderwać w żaden sposób. Zaraz potem wydrukowałem stojak na filamenty, który widzicie tutaj. Spróbuję go lepiej pokazać. Oto i on. Jak widzicie, tutaj jest wałek, jest stojak. Na to nakładamy szpulę z filamentem.
I w ten sposób mamy stojak, który drukował się 11 godzin. Ale jak ładnie to wygląda i jakie jest to funkcjonalne, no to sami widzicie. Zresztą muszę wydrukować jeszcze jeden na ten niebieski. Później przyszła pora na większe projekty i tak powstał stojak na słuchawki, który okazał się za niski. Więc zacząłem drukować ten większy, no i jak widzicie z trzech elementów mam dwa. Tu jeszcze jest do wydrukowania wysięgnik, który będzie się drukował, o Jezu, jak dobrze pamiętam, przez 8 godzin. Dlatego zostawiłem to na później. No i chyba najładniejszy wydruk, zaraz po mackach ośmiornicy, to oto ten model psa Chow Chowa. Jak widzicie, bardzo ładnie zrobiony, naprawdę bardzo mi się podoba. No i oczywiście te wszystkie projekty możecie znaleźć na stronach internetowych, płatne i darmowe. Ten był płatny, kosztował $9, no i drukował się przez 6 godzin, ale naprawdę bardzo ładnie wyszedł. A ten, który widzicie na drukarce, który może dziwnie wygląda, a spróbuję go wyjąć. Ten projekt, który tu widzicie, to będzie półeczka na kartę SD. Jeszcze tutaj są szufladki do zrobienia. Wszystko drukowało się przez 8 godzin. Widzicie, jak bez problemu odchodzi nadmiar filamentu. Jak mówię, zostały tylko szufladki. Będę je wysuwał i miał w niej karty pamięci, które bardzo często gubię. Jak widzicie, można się tym bawić, można cały czas sprawdzać w telefonie nowy projekt, wrzucać i drukować. No i właśnie ja tak robię i jestem szósty na świecie, jeżeli chodzi o drukowanie w ostatnich dniach drukarką Sclupto. No i oczywiście jak w każdym odcinku to, co pokazałem, jest do wygrania, tylko tym razem wybaczcie mi, to co wydrukowałem zostawię sobie, dlatego dzisiaj do zgarnięcia Xiaomi Redmi Note 8T i drukarka Sclupto, a tak naprawdę dwa zestawy. No ale po kolei. Co trzeba zrobić, aby tutaj wygrać, to zasubskrybować mój kanał, pamiętaj też o dzwonku, aby nie przegapić kolejnego odcinka, zostaw też dobrze wydrukowanego lajka, no i najważniejsze, w komentarzu napisz, która cecha tego telefonu najbardziej Ci się podoba, a za tydzień wybiorę jedną osobę, która otrzyma ten, może tak to pokażę, ten oto zestaw. I mam jeszcze zestaw dodatkowy, a co trzeba zrobić, aby go wygrać, to wejść na mojego Instagrama, a co my tu mamy, zaobserwować go i pod najnowszym zdjęciem z drukarką 3D napisać, co takiego chciałbyś sobie wydrukować. Tam za tydzień wybiorę osobę, która wygra drukarkę, a na moim Instagramie głównym wiem jak, pod najnowszym zdjęciem z Redmi Note 8T napiszcie w komentarzu, no, jaka cecha tego telefonu najbardziej Wam się podoba. Tam za tydzień wygra osoba ten telefon. A gadżet do ćwiczenia ust od Cristiano Ronaldo wygrywa Piotrek Kowal. Gratuluję, odezwij się do mnie na Facebooku, a co my tu mamy. Was też tam wszystkich zapraszam. Na tym kanale widzimy się w środę, jutro, a tak naprawdę dzisiaj, bo odcinek ten jest spóźniony, jest poszukiwacz, tam filmy, które podbijają internet, też zapraszam. No i oczywiście pamiętajcie o Instagramach, których już tyle razy wspominałem, więc już nie męczę. Ja idę drukować, szukać kolejnych gadżetów i bić rekordy długości drukowania. Do zobaczenia. Hej!